Witam. Na dzisiaj Zipp Astec. Bolą go dwa problemy. Pierwszym jest gaźnik. Przestał, przestał chodzić, teoretycznie gaźnik. Drugim problemem jest yy, słabe prowadzenie. Już zdążyłem się zorientować. Tulejki, tulejki mocowania silnika jednej praktycznie w ogóle nie ma, druga jest w bardzo słabej kondycji, czyli dwie do wymiany. Yy, Będę chciał zrobić to bez wyciągania silnika, ale nie wiem, czy mi się uda. Może być tak, że zacznę, a potem jednak tym silnikiem, tym silnikiem wyjadę. Jak jesteście ciekawi, jak to wszystko, jak to wszystko się odbędzie, to, to zapraszam na film. Zapraszam do, do oglądania.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall. I'm falling fast, sitting here praying that this night's gonna last. You got it all on tap, I'm loving your vibe, always have your back. We like all the same tracks, listen all night in the sheets all black. Said I'm falling fast, don't remember life before you, that's fact. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall.
Plan był taki, żeby wymienić tulejki bez wyjeżdżania silnikiem. Przy założeniu, że tulejki fajnie, fajnie wyjdą, już widzę, że trzeba będzie spawać, bo jednej tulejki została w sumie ten zewnętrzny pierścień tylko z tulejki, czyli jego będzie bardzo ciężko wybić i tu jest jeszcze duże prawdopodobieństwo pęknięcia mocowania silnika, czyli ta, tak zwanego ucha. No to co, no nic nam nie pozostaje, tylko, tylko wyjechać silnikiem. To W sumie dwadzieścia minut roboty. Gorzej będzie z, z wjazdem tym silnikiem. No nie zawsze wszystko idzie zgodnie z planem. Dwie sprawy. Najważniejsze to zawsze spokój i trzeba pamiętać, że zawsze o czymś się zapomni. Ja zapomniałem o lince gazu i przewodzie do puszki, puszki filtra. Dobra, silnik na stół i zaczynamy zabawę z tulejkami.
Zipp Astec skończony. Co mieliśmy zrobić, to, to zostało zrobione. Głównie przyjechał do nas na wymianę tulejek w silniku. Tulejek zawieszenia silnika, o może w ten sposób. Jednej w ogóle prawie nie było, druga była też już wybita, to wymienione dwie nowe. Lekko się poprawiło, ale że tak powiem do nowego mu jeszcze trochę, trochę brakuje. Pamiętajcie, że przy takich wymianach może nie być żądane, znaczy oczekiwanego efektu, jak wymieniacie tylko dwie. Tu jest tych tulejek do zawieszenia silnika jest pięć. Jakby wymienił wszystkie pięć, wtedy by było praktycznie, praktycznie jak nowe. Są wymienione dwie te najgorsze, reszta zostaje, bo ten skuter niedługo będzie szedł do sprzedania, z tego co ja się orientuję. Akumulatora praktycznie nie ma, w ogóle akumulator prądu nie ma, nie daje nic prądu. Eee, dywanik jeszcze właśnie.
Tak poza tym wszystko sprawne, kierunkowskazy światła, wszystko, wszystko, wszystko jest. No szkoda, że tego akumulatora klient się nie, nie zdecydował, nie zdecydował wymienić, bo to kolejne dwie stówki. Yy, jeszcze było zamieszanie z gaźnikiem, bo nie dogadaliśmy się. Nowy gaźnik był w kufrze, ja wyczyściłem stary, lekko się bujał. Klient mówi, żeby, żeby wymienić, wymienić na, na nowy, który jest w kufrze, gdzieś tam, gdzieś tam sobie kupił. Tak też zostało zrobione. Pali zawsze z startera nóżnego. Nawet ładnie pali. Bez żadnych zastrzeżeń. No i co? No, ładujemy. Ładujemy do, do fury i, i odwozimy go jeszcze dzisiaj, bo to jest jedyny, jedyny środek transportu dla starszych państwa takiego. Subki, lajki, komentujcie, pamiętajcie o kawusi dla Adasia. Yy, No i co? Do następnego, do następnego projektu. Do na, następnej naprawy. O, tak powiem. To na razie, trzymajcie się.